Cześć, siemanko, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już w 161 odcineczku na serii na polskiej wsi, a na samym wstępie zostawcie 15 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy do końca października po 3100 subskrybentów, więc zostaw tego suba i wyślij ten filmik koledze lub koleżance, żeby jak największe grono go zobaczyło. Co? Napiszcie hashtag rzepak, a ja wam przypnę serduszko i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie, bo tam lecimy po ileś tam osób. Co będziemy w tym odcinku robić? Dlaczego hashtag rzepak? Oczywiście hashtag rzepak z racji tego, że będziemy kosić w tym odcinku rzepaczek, więc no. Co? No, oczywiście widzowie, co się pozmieniało poza odcinkiem? Praktycznie się nic nie pozmieniało poza odcinkiem, pozmieniało się to, że oczywiście schowałem żmijkę. Schowałem oczywiście żmijkę, no bo nie była oczywiście potrzebna, tylko zostawiłem widzowie tą dmuchawę, czy jakoś tam jak to się nazywa, chyba dmuchawa to się nazywa, więc no. Co? Coś się jeszcze pozmieniało? Pozmieniało widzowie się to, że no tutaj zaraz będzie oczywiście, tutaj stoi oczywiście klasę, case oczywiście z turem, tutaj stoi prasa, tutaj oczywiście stoi, no bo postanowiłem, że tutaj oczywiście nie będzie stał ten ciągnik z prasą, tylko ten ciągnik sobie widzowie tutaj sobie postawię, niech sobie tutaj stoi. Też w dalszej części odcinka widzowie sobie pojedziemy sobie Zetorem na pole, ale to dopiero jak napełnimy kombajn, oczywiście jak będzie pełen zbiornik w kombajnie, więc no, dopiero przyjdziemy po Zetora i pojedziemy sobie Zetorkiem. Czy coś się jeszcze pozmieniało? Chyba już nic się oczywiście nie pozmieniało, więc no. Możemy oczywiście wsiadać w kombajn i jechać, co? Już mam nadzieję widzowie, że ten odcinek będzie spokojny, a mam taką nadzieję tak naprawdę. Chcę, żeby ten odcinek był spokojniejszy, żeby się tutaj oczywiście już się nic nie działo. Czy my się tutaj wyrobimy? No niestety widzowie, ta droga nie jest przystosowana pod taki kombajn, jaki my mamy, ale cóż poradzić mogę na to. To nie jest widzowie, moja wina, że jest taka droga, tylko oczywiście wina oczywiście wójta, no bo my musimy się rozwijać, żeby jak największe mieć to gospodarstwo. Dobra, sobie rozłożę tutaj ten wózek z headerem. Mam nadzieję, że potem tam przejadę, ale mam taką nadzieję, co? Tutaj sobie się rozłożymy, czekajcie, czy ja na pewno tutaj przejadę, bo być może, że nie przejadę. Dobra, tutaj są krzaczki, więc mam nadzieję, że o nic nie zahaczymy, więc no. Tutaj widzowie się rozłożymy na naszej przyszłej łące, no bo na pewno ta łąka będzie tak naprawdę moja, jak ten rzepak wykosimy, no to tą łąkę będę się starał kupić, więc no, może będzie nasza, może nie, kto wie, ale to się jeszcze ogólnie zobaczy. Jak na razie, czekajcie, tutaj jak na razie są wydatki inne, żeby ten kupić. Dobra. Co? Tutaj header zaczepiony, jeszcze tylko wałek trzeba zaczepić, to rozkładamy kombajn, żeby już widzowie na polu nie rozkładać, tylko sobie tutaj rozłożymy i możemy sobie przejeżdżać. Nic nie walniemy, nic nie walniemy, dobra, możemy sobie jechać. Opuszczamy header i jedziemy sobie oczywiście kosić. Zaraz to sobie wszystko poustawiamy, ale to zaraz, jak sobie dojedziemy. Czekajcie, tutaj sobie ten motowidło, no to trzeba, Matko Boska, już robię mijaka, ale to przepraszam was za to. Czekajcie, tutaj też coś takiego trzeba wysunąć, tak, no i będzie ogólnie bardzo dobrze. Też czekajcie, ja sobie widzowie sobie coś takiego zrobię, też wstawię sobie kamerę na 70. Dobra, czekajcie, szybko, ciach, ciach, kamera. No i dobra, od razu się lepiej kosi, więc no, możemy sobie kosić coś takiego. Jedziemy, zaraz o tym wszystkim pogadamy, tylko zobaczymy, jak tutaj widzowie wykosimy to pole najpierw dookoła, żeby żadnego mijaku nie było, no bo tam ogólnie zrobiłem mijak, więc tak średnio, żeby to pole było z takimi mijakami, ale też widzowie to pole nie jest równe. Tu był kiedyś problem z koszeniem łąki, jak sami pamiętacie, no bo tu kiedyś była łąka. Oczywiście, no bardzo kiedyś, parę sezonów temu, no bo tutaj już widzowie to pole jest chyba drugi sezon. Tak, to jest pole drugi sezon, no bo w tamtym sezonie tu chyba byli żniwa, albo w ogóle w tamtym sezonie to pole kupiłem i to pole złączyłem. Sam tak naprawdę nie pamiętam, ale to mniejsza z tym, co sobie widzowie jedziemy, objedziemy sobie dookoła, tam widzowie jest to pole szersze, tu jest troszkę węższe to pole, ale to nic nie szkodzi. Tak, to pole jest oczywiście drugi sezon, no bo też widzowie ja w tamtym sezonie tutaj kosiłem bizonem, jak sami pamiętacie, miałem oczywiście bizona, ale to byli tak naprawdę czasy. Tutaj przypomniało mi się drugi sezon.
Tego pola tu nie, tam bo rosną nasze ziemniaczki, to widzowie chciałem to pole oczywiście wykupić, ale no niestety się nie dało. Tutaj tak naprawdę gdzie by się nie spojrzeć, no to teraz są nasze pola tak naprawdę, ale to dobrze tak naprawdę, no bo to jest znak, że się rozwijamy. Też widzowie się zastanawiam nad jednym, gdzie się podzieli nasze ciągniki tak naprawdę, no bo my i zadzwoniłem poza odcinkiem tak naprawdę na policję, a tu tak naprawdę nic się nie odzywa komisariat, więc no troszkę taka lipa, no bo nie wiadomo się co dzieje z naszymi ciągnikami, ale mam nadzieję, że się szybko znajdą, no bo będziemy stratni parę tam złotych, no bo ten ciągnik, ten Ursus, no to był kupiony z Germ Auction tak naprawdę, więc no, troszkę szkoda tego ciągnika by było, jakby się nie znalazł. Tutaj widzowie, czy będziemy objeżdżać drugi raz? Chyba nie będziemy ogólnie objeżdżać, dobra. Sobie nie będziemy objeżdżać, tylko sobie pojedziemy kolejny raz tą stroną, więc no, potem pojedziemy sobie na wprost, żeby nie robić takiego dziwnego mijaczka tak naprawdę, więc no. Ale to szybko tak naprawdę leci, ale tak patrzę, że w tym odcinku wykoszę tylko to pole, no bo drugiego pola nie zacznę kosić, ale to jeszcze będą odcinki, tak naprawdę będzie jeszcze dużo odcinków z koszenia, nie ma co się zapłakiwać, więc no. Coś takiego sobie pojedziemy prosto, ten fędzior też bardzo fajnie wygląda, pierwszy sezon niego, ale się oczywiście ten fędzior nie zepsuł, to dobrze tak naprawdę, no bo jakby się zepsuł, no to nie chcę wiedzieć, co by było tak naprawdę, no bo trudno tak naprawdę, dopiero pierwszy sezon tego Fendta już tak naprawdę się zepsuł, więc mam nadzieję, że się widzowie ten fędzior w ogóle nie zepsuje. No. Ale jak na razie Fendt Combine chodzi, to jest ogólnie bardzo dobrze. Tutaj widzowie sobie, dobra, czy będziemy, no sobie pojedziemy tędy, dobra, niech sobie będzie, no bo widzowie się zastanawiałem, jak ja mam się objechać, ale dobra, pojedziemy sobie tą stroną, tutaj już tak naprawdę to pole się zwęża, więc no. Też sobie pojedziemy, sieczkarnia, oczywiście no sieczkę sobie widzowie rzepaczek kosimy, no bo też można ogólnie na słomę kosić rzepak, no bo ogólnie nigdy nie wiedziałem, że można kosić Ten na słomę rzepak, dopóki nie zobaczyłem TikToka ten wakacje, jak gościu prasuje słomę rzepaku. Troszkę byłem w szoku, ale to dziwne dla mnie jest to, ale to być może i tak robią niektórzy, więc no, ja o takim, ja widzowie pierwszy raz widzę, żeby ktoś prasował słomę po rzepaku, ale to mniejsza oczywiście o to, więc no. Sobie kosimy sobie też to pole, widzowie, no troszkę mam mętlik, no bo to pole tak naprawdę nie ma rozwoju żadnego, no chyba że jakbyśmy pole złączyli z tymi dwoma polami, to pole byśmy złączyli z tymi dwoma polami, ale to jest tak naprawdę droga, tak naprawdę dzieli, no bo to jest, widzowie, droga polna gminna tak naprawdę. Ciekawe, czy ogólnie wójt by się zgodził na to, żebyśmy, widzowie, w tą drogę wyorali, ale to jakby się nie zgodził, no to byśmy najwyżej wykupili od niego tą drogę. Więc no, coś leci w tym zbiorniku, coś, widzowie, leci. Co jest? Mój Ursus? Nie no, widzowie, ja muszę wyjść. Co jest? Mój Ursus tam stoi, skradziony. Tak, mój Ursus jeszcze, widzowie, z obciążnikiem 16, 14. Co jest? Mój Ursusik, ja cię kręcę. Co teraz ogólnie zrobić? Iść do niego, czy iść po tego Ursusa, czy nie? Nie no, widzowie, dobra. Jak na razie sobie będziemy tego Ursusa obserwować, ale co on robi pod kościołem tak naprawdę? Co on robi pod kościołem, ten Ursus? Ale dziwnie. Co jest? Co jest, Co jest? Mój Ursus. A gdzie mój tak naprawdę 3P jest ten? 63P. Koło niego w ogóle nie ma tego ten 3P, ale w ogóle nie ma mojego ten. Ale mój Ursus jest, jak dobrze, całe szczęście, że nikt go tak naprawdę nie wywiózł na części za granicę, ale to w ogóle ten Ursusik tutaj jest, ja cię kręcę. Aha, dobra, widzowie, już tak naprawdę pyknęło, że jest 80%, więc zaraz będziemy się napełniać, ale tutaj jestem taki ten przewrośli, nie no, ja go będę cały czas tego mojego Ursusa obserwował, nie ma takiej opcji, żeby ktoś nim pojechał. No chyba, żeby on tak naprawdę znikł, ale co tak naprawdę robić? Iść po niego, a jak ktoś tam tak naprawdę siedzi i mnie zastrzeli?
To też jest taka trudna decyzja. Ja cię kręcę. Nie wiem co robić. Nie wiem co robić tak naprawdę. Co jest? Nie no, mój Ursus. Mój najlepszy Ursus to był do zgrabiarki dobry. Ja cię kręcę. Teraz będziemy musieli innym traktorem zgrabiać. Matko Boska. Dobra. Podnosimy, ale stoi Ursus. Ale jestem zadowolony. Matko Bosko. Od ucha do ucha normalnie jestem zadowolony. O niczym innym nie myślę, tylko o moim Ursusie. Ja cię kręcę. Co? Tak naprawdę widzowie tutaj też mamy coś takiego, więc no też Ursusik tam stoi, ale też co ja mam ogólnie zrobić? Matko Boska, mój Ursus. Mój Ursus, dobra. Co? Ja widzowie tutaj oczywiście rozkładam tą rurę, wyłączam te motowidło, czekajcie, rurę oczywiście sobie rozkładam, upuszczam sobie header, gaszę kombajn i sobie idę po Zetora sobie pójdziemy, widzowie, szybkim truchcikiem po tego Zetora. Tutaj stoi wózek na header, nikt go nie ukradł, ale co? Ale co mam zrobić tak naprawdę? Iść po tego Ursusa czy nie? Albo może ten pościg może zrobić, podjechać tym samochodem, może jak skoszę rzepak, ty, to jest dobra ogólnie myśl. Jak skosimy widzowie rzepak, no to byśmy raz, dwa wsiedli w samochód i byśmy ogólnie pojechali po tego Ursusa, ale też no nie wiem co ja mam robić. Matko Boska, jaka trudna decyzja. No ale ja cię kręcę, taka trudna decyzja, żeby była, to ten Ursusik mój, ja cię kręcę, mój Ursus, mój Ursus. Dawajcie mi mojego Ursusa. Stoi mój Ursus, widzowie. O, ale ten tak naprawdę fędzior tak tutaj się fajnie prezentuje. Po tym ściernisku, po rzepaku. Ciekawe jakby to wyglądało, jakby było ten. Dobra, co? My sobie tak coś takiego. Ja widzowie sobie jeszcze cyknę fotkę na pamiątkę. Czekajcie, tutaj sobie, dobra. O, ja sobie tak naprawdę cyknę, widzowie, sobie fotkę na pamiątkę, że taka akcja oczywiście była. Patrz, ja cię kręcę. Tu, nie no, ja muszę sobie cyknąć na pamiątkę tą taką foteczkę, żeby nie było. Tutaj też coś takiego sobie zrobię, żeby widzowie o tej serii w ogóle nie zapomnieć, że takie akcje oczywiście byli, kalibracje. No, dobra, fotka oczywiście zrobiona. Wstawimy sobie ją na Facebooka i będzie oczywiście bardzo fajnie. Czekajcie sobie, ja sobie podniosę ten header. O, nie, dobra, ten Ursus tak naprawdę tam stoi. Ja już myślałem, że tego Ursusa tam ogólnie nie ma. Dało nam oczywiście 8 ton jak na razie, więc myślę, że z tego pola nam da tak 12 ton czy 4 tony jeszcze z tego pola sypnie, wątpię, ale tak 3 tony, no to da nam letko, więc 11 z tego pola, 11 ton jakby dało z tego pola, no to byłbym bardzo zadowolony. Tutaj oczywiście byśmy wykosili, no to byśmy mieli około 40 ton rzepaku, jakby tak z każdego pola nam dało po 11 ton, no to by było bardzo rewelacyjnie, no bo my mamy tak naprawdę 4 pola tego rzepaku i to praktycznie wielkość i to wielkościach tego pola tak naprawdę my mamy. No w sumie jedno pole może być większe od tego niż teraz kosimy, ale to się jeszcze ogólnie zobaczy, ile co nam oczywiście da. Tutaj oczywiście sobie widzowie obkoszę tak dookoła, żeby nie było jak na razie, żeby nam oczywiście nie przeszkadzało. Tutaj coś takiego muszę sobie zrobić tak dookoła, jeszcze raz sobie objadę i pole będzie zaraz praktycznie skoszone i to bardzo pięknie. No, czekajcie, ja sobie tutaj opuszczę ten header. No, zaraz oczywiście widzowie będziemy kończyć odcinek, ale to jeszcze musimy podjechać pod tego naszego Ursusa. No potem jak widzowie nie podjadę, no to będę miał wyrzuty sumienia, że widziałem tego Ursusa, a potem tak naprawdę będę go szukał, tego Ursusa 2 lata, 10, a nawet być może, że go nigdy oczywiście nie znajdę, albo w ogóle widzowie, więc no, będzie trzeba podjechać. Tutaj sobie widzowie coś sobie skosimy, no troszkę źle to pole zacząłem kosić, no bo tu zrobiłem poprzecznik na 4 razy, ale to pal to licho, tak naprawdę ważne, że by tak naprawdę nasz Ursusik się znalazł, żeby widzowie tego Ursusa naszego zdobyć jakoś, przejąć. Dobra, stoi ten nasz tam Ursus, więc no, mam nadzieję, że ten Ursus tak naprawdę będzie tam stał, no bo jak nie będzie stał, no to będzie taka lipa, więc no. Co? No sobie tutaj coś takiego wytyłujemy sobie, dobra. Tutaj tak i sobie ogólnie jedziemy. Tutaj sobie pojedziemy sobie tamtędy. Tędy sobie widzę pojedziemy. Tak patrzę, że zaraz jeszcze po dwa przejazdy i będzie praktycznie pole skoszone. Ciekawe ile da nam tego teraz z tego kawałka teraz ogólnie rzepaku. Wytujemy sobie, no bo i tak się nie opłaca nam robić. Troszkę przyjechałem po rzepaku, ale to nic oczywiście nie szkodzi, no bo rzepak jak to rzepak bardzo wysoki jest, więc no. Aha, jak oczywiście tutaj sobie zrobiłem, ale tu bardzo fajnie jest. Kosimy sobie rzepaczek.
Co? Sobie oczywiście teraz wytułujemy, poprawimy te mijaki i będzie bardzo oczywiście rewelacyjnie, no. Też widzowie, też niedługo, chyba na dniach, nie wiem, jakby ten odcinek widzicie, no to prawdopodobnie już był ogólnie save w piątek, ale tak naprawdę nie mam pojęcia, jak będę teraz wrzucał te odcinki. Chyba, nie no, w piątek chyba będzie save, tak. W piątek będzie save, a ten odcinek prawdopodobnie widzicie w niedzielę, więc no. Widzicie na pewno save'a, więc chyba tak, no. To oczywiście na pewno, więc myślę, że widzowie save'ik się oczywiście wam bardzo spodobał, o ile widzicie tego save'a, więc jeszcze tak naprawdę nic nie wiem na ten temat, więc no. Co, sobie oczywiście jedziemy, pole oczywiście zaraz będzie skoszone, jeszcze jeden przejazd, ale zostało nam jeszcze dużo pól do koszenia, bo jak na razie tylko 3 pola skosiliśmy, więc no, jest oczywiście bardzo, bardzo dużo, ale też widzę, jakby tak nie patrzeć, no to 3 pola bardzo duże skosiliśmy, więc no, nie jest oczywiście tak źle, więc no. A mogło być tak naprawdę lepiej, byśmy mogli tak naprawdę więcej pól skosić, ale co? Cóż poradzić mogę na to. Co? Tutaj sobie widzowie ten kombajn postawię tutaj i pojadę sobie ze torem. No tak, czyli dało nam 11 ton. Bardzo ładnie oczywiście nam dało. Ja widzowie tutaj sobie opuszczam ten header. Kombajn gasimy. Dobra, zabieramy oczywiście kluczyki. Kombajn oczywiście widzowie trzeba zamknąć, żeby nam nikt nie ukradł tego kombajnu, no bo każdy by się na ten kombajn tak naprawdę skusił. Tam Ursus stoi, stoi, więc zaraz widzowie sobie podjedziemy z samochodem pod tego Ursusa, więc no. Dobra, sobie jedziemy, coś takiego wysypać, to sobie widzowie wysypiemy ten rzepak do silosu, ten zator widzowie też jest brudny, ale też widzowie on jest chyba na tej serii już ze 100 odcinków tak naprawdę na tej serii już jest, no bo my tego chyba Ursusa kupiliśmy w 60 którymś odcinku albo w 70 którymś odcinku, już dokładnie tak naprawdę nie pamiętam, ale tak widzowie było, że kupiliśmy tego, więc on jest już 100 odcinków. A na 100 odcinków ponad albo i prawie, więc no, ja sam już tak naprawdę nie pamiętam, ale jest ten Zator bardzo długo z nami i się bardzo dobrze spisuje. Dobra, sobie ja... O, czekajcie.
No dobra. Już sobie tak naprawdę sypiemy do silosu ten rzepaczek. Ile tak naprawdę my mamy tego rzepaku? Pszenica 22 tony, rzepak, no rzepak też nie jest dużo, oczywiście pszenica 20, rzepaku też będzie dużo, a owsa, widzowie, oczywiście nie będziemy tutaj sypać, no bo mamy dwa silosy, a owies prawdopodobnie będzie sypany tutaj na tą halę, do tej hali tak naprawdę owies będę sypał, ale to się jeszcze zobaczę, albo do tamtej hali tak naprawdę sypnę owies, ale to zobaczymy, widzowie. Zobaczę, pomyślę, więc no. A jak na razie tak naprawdę jadę Volkswagenikiem, zaraz, widzowie, jeszcze będę musiał wysiąść ogólnie, no bo chcę zobaczyć, czy zgasiłem naszego Zetorka. Ciekawe, czy zgasiłem tego Zetorka. Tak, dobra, zgasiłem Zetorka, więc możemy oczywiście jechać po naszego Ursulinda. Dobra. Jedziemy sobie, dobra, lusterka sobie mamy, ale tym samochodem ogólnie teraz najeździmy. W poprzednim odcinku jechaliśmy tym samochodem i w tym odcinku sobie jedziemy. No troszkę wymuszenie było, ale to nieważne co. Jedziemy sobie, widzowie, po tego Ursusa. Ja tak sobie teraz, widzowie, myślę, że nie będę dalszej drogi już nagrywał, no bo to zaraz, widzowie, dojeżdżamy do tego Ursusa. Miałem nagrywać, widzowie, jak przejmuję tego Ursusa, ale to nie wiadomo, jak się to skończy, jak ja tam ogólnie podjadę, więc no. Co? Dowiecie się już w kolejnym odcinku, jak się ogólnie ta sprawa zakończyła. Czy wziąłem tego Ursusa, czy nie, a ja w tym odcinku się z wami żegnam. Widzimy się już w kolejnych odcinkach już za 2 dni. Co? Na razie, cześć.